Witamy na kanale BETCLIC. Kacper Błoński wygodnie rozsiadł się.
No, jest na tronie.
<laughs>
<laughs> Podoba mi się to miejsce.
Jak po pierwszej konferencji po Fejmie, nie miałem okazji oglądać, ale no zapowiedzi ze strony Ferrariego przed konferencją były dość gorące, jak było przy stole.
Coś tam się nawyzywał, pokazał rynsztok, czyli nic nowego. Face to face ciekawy, bo w sensie ciekawy i nieciekawy, bo nie zauważyłem w nim niczego nowego. Myślałem, że może, zastanawiałem się, czy będzie moment, gdzie podchodzę do niego i zobaczę, że on jest naprawdę kurwa w gazie. Ja nie widziałem tego. Widzę, że on też, nie powiem, że się mnie boi, ale na pewno się zdziwi, jest w oktagonie, kto z nim wchodzi.
W uniwersum Fejmu jesteście już naprawdę długo. Ferrari dłużej od ciebie, ale też jesteś naprawdę bardzo długo, już chyba nawet ponad 10 gal.
Tak, na ósemce wchodziłem.
Tak. Jak wyglądała wasza relacja cały czas? Czy zawsze było to takie chłodne tylko przywitanie się? Czy jak to wyglądało?
No nie gadaliśmy większość czasu jakoś dużo. Mieliśmy okazję przy spontanie razem współpracować. Ale to na przykład ja go podkręciłem kiedyś, żeby rzucił stołem. Od tego momentu są stoły przykręcone na przykład. Więc gdzieś tam się mijaliśmy, nigdy nie było jakichś spin, ale nie było też jakiejś super sympatii.
Pamiętam, chyba w wywiadzie z Hubertem powiedziałeś, tak nawiązując do tych stołów, że ty go stworzyłeś. Podtrzymujesz te słowa?
No to był taki, wiesz, podjudzajka. Ale właśnie mu powiedziałem, że stary, potrzeba tutaj osoby, która będzie dymić, która będzie odpierdalać i zaczął odpierdalać. Więc myślę, że jakąś cegiełkę dołożyłem.
A jak przy tym stole jeszcze czułeś się z Marcinem Dubielem? Bo tak naprawdę można powiedzieć, że dwóch na jednego to wyglądało.
Nie, właśnie nie chciałbym takiej narracji, że my jesteśmy...
Bo trochę was to w jednym teamie, można powiedzieć, tak wizerunkowo trochę buduje, że...
No właśnie.
Bo wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, prawda?
Ja ogólnie prosiłem federację, żeby właśnie nie sadzać Marcina ze mną po jednej stronie i Ferrari się wpierdolił na jego miejsce, ktoś tam go przesadził, co uważam, że było bez sensu. Ja wychodzę do klatki sam, nie wychodzę z Marcinem. Ja nie jestem tutaj w drużynie z Marcinem. Wiadomo, że Amadeusz strzela w nas obydwu, więc coś tam nas jakby to łączy, bo no nie sądzimy, że jest w stanie pokonać nas dwóch. Ja nawet nie sądzę, że jest w stanie pokonać mnie. Jestem pewny siebie. Czy mogę przegrać? Mogę, ale nie wierzę w to.
Myślisz, że do drugiej walki może nie dojść?
Myślę, że szanse, żeby Amadeusz wyszedł do drugiej walki, dałbym na 20%.
A jakie są szanse, że gdyby do tej walki nie doszło, gdyby wygrało to 80%, to wskoczy twój dobry znajomy Adrian Polak?
Nie wiem, to federacja musi decydować. Ja tutaj nie mam żadnego wpływu na to.
A nie wiesz, czy coś już zakulisowo...
Nie mam pojęcia.
Okej.
Naprawdę, nie mam pojęcia. Z czystym sumieniem.
Dobra, to teraz muszę zapytać o łańcuch. Jaka jest jego historia? Bo wiemy, że już jedna afera łańcuchowa w Fejmie była. Ferrari też się chyba chwalił, że w Stanach teraz kupił nowy łańcuch. Widzę, że też twój look opiewa w łańcuch. Opowiedz historię.
No, któregoś razu stwierdziłem, że kupię sobie łańcuch, bo podoba mi się biżuteria. Tylko z tą różnicą, że ja nie zgrywam gangstera i nikt mi go z szyi nie zrywa. No co, część biżuterii po prostu. Nic jakiegoś specjalnego. No uważam, że na przykład złoto jest później łatwo też sprzedać, więc jest to jakby forma zamrożenia pieniędzy.
Amadeusz Ferrari tak naprawdę przyleciał chyba kilka godzin przed konferencją do Polski. Istniało ryzyko, że może nie dojechać, ale ten jego wyjazd łączył się również z kolejną medialną aferą związaną z jego trenerem, Mirkiem. Jak ty się do tego odniesiesz?
Uważam, że brak szacunku ze strony Amadeusza do trenera jest chujowy, ale tak samo uważam, że trener nie powinien pozwalać zawodnikowi się tak traktować, więc tak jak trenera Mirka, za tą jego postać, którą kreuje, nie miałem nic do niego, jest osobą, którą tam sobie śledzę i te jego wywiady są w jakiś sposób dla mnie ciekawe, tak jako właśnie autorytet trenerski sporo spada, nie?
Czy uważasz, że Amadeusz może zrobić coś, co wyprowadzi cię z równowagi ogólnie jeszcze przed walką?
Nie, ja jestem stonowanym gościem, nawet tam jak na mnie mówił jakiś śmieciu jebany i tak dalej, uważam, że to on pokazuje się ze złej strony, a dla mnie takie słowa nie trafiają, no. To nie jest osoba, której słowa mają dla mnie znaczenie, tak? Więc niech on sobie krzyczy i pokazuje rynsztok.
Dziękuję ci bardzo za wywiad i do zobaczenia na kolejnej konfie.
Dzięki wielkie, na razie, hejka.